A jest w Twoim życiu miejsce na przykład na nową miłość, na związek?
Wiesz co, no już wyszłam z założenia, że jak wcześniej pokazałam, coś było, potem czegoś nie było, potem znowu coś było, to już o takich rzeczach się nie mówi, więc no niestety na to pytanie nie odpowiem.
No dobrze, to spróbuję w takim razie podpytać Cię trochę o te Twoje plany wakacyjne i o te wyjazdy, bo ostatnio byłaś w pięknym miejscu. Z kim najczęściej tam podróżujesz?
Wiesz co, ja mam takie szczęście, że mam po prostu wiele przyjaciół porozrzucanych i rodzinę po świecie i z tego korzystam jakby i oni mnie wspierają i poprzez takie zapraszanie mnie do siebie mogę na nich liczyć, więc no głównie podróżuję sama do swoich przyjaciół, do swoich znajomych. Teraz też właśnie za niedługo wylatuję, ale też do znajomej, więc jakby no po prostu ludzie widzą, kim jestem, jaka jestem i okazują mi wsparcie i pomoc. I wydaje mi się, że to też dużo świadczy o mnie i o tym, jakimi ludźmi się otaczam.
Właśnie, bo Ty też bardzo mocno zaprzyjaźniłaś się z Anią Wendzikowską. W którym momencie ta wasza relacja weszła na taki wysoki, wyższy poziom?
Wiesz co, no powiedziałam, ja chyba już o żadnych relacjach się nie, tak jak o Ewelinie, tak jak i o moich relacjach z różnymi osobami z świata show biznesu nie wypowiadam się publicznie. To jest nasza sprawa, jakby jaka jest między nami relacja, kiedy co się wydarzyło, tak samo o związkach. To po prostu jest taka lekcja, którą wyciągnęłam w ciągu tego roku, że nie mówi się o pewnych rzeczach, jak co wygląda. No, mam dużo znajomych z show biznesu, jak to widać na Instagramie, ale nie mam potrzeby epatowania tym i mówienia o tym publicznie, jak do końca to wygląda.